Witamy Was z łąki. Czy może być coś bardziej słowiańskiego niż łąka latem? Mało co daje właśnie taką energię. I z tego wspaniałego, słonecznego miejsca, chociaż burza tam też nadciąga, ale może zdążymy, chcemy Was zaprosić na Przebudzenie Słowian, cudowne wydarzenie Stowarzyszenia PraWeda, które się odbędzie pierwszy weekend września w Krakowie. I my tam będziemy mieli przyjemność poprowadzić dla Was ceremonię, którą nazwaliśmy Dźwięki Bogini. Archetyp bogini jest w każdym z nas i może przybierać formę, barwę różnych kultur, różnych wyznań, wierzeń. My postaramy się stworzyć dla Was przestrzeń połączoną z naszymi słowiańskimi korzeniami, wartościami i jakościami. No ale czymże są te jakości bogiń? Może tutaj nasi <laughs> Masters of Ceremony powiedzą, też robiliśmy już parę takich wydarzeń, mieliśmy okazję się trochę rozpłynąć w tych naszych dźwiękach bogini. Czym dla Was jest to ten nasz performance, proces, podróż, bo ciężko też zdefiniować nasze wydarzenie.
Dla mnie osobiście to jest no właśnie podróż, jak to nazwałeś. Podróż bardzo enigmatyczna, która zachęca nas do tego, abyśmy zajrzeli w głąb siebie, która prowokuje nas do refleksji, która naprowadza nas na to, że wszystko już jest w nas. W zasadzie. Tak pokrótce.
Też nie będziemy zdradzać za wiele, bo wtedy nie byłoby sensu, żebyście wpadali.
Dokładnie.
<laughs> Wojtek, a dla ciebie to co te boginie?
Dla mnie boginie są takim połączeniem z wewnętrznymi korzeniami właśnie słowiańszczyzny. Każda piękno, która znajduje się właśnie w tym wydarzeniu, wyzwala we mnie takie emocje, które mocno budzą we mnie wręcz poczucie takiej wojowniczości, a też zarazem tonują taką wrażliwością, nie? Także rozpływam się po prostu, jak mam okazję uczestniczyć w tej ceremonii, którą właśnie organizujemy wspólnie. I też nie chcę zdradzać za dużo, bo wydaje mi się, że magia tkwi w tym, czego nie wiemy. Nie? I dopiero jak doświadczamy tego na miejscu, jesteśmy w stanie w pełni tak jakby cieszyć się tym, co nas otacza i co się dzieje. Także zapraszam serdecznie i do zobaczenia. Widzimy się.
<laughs>
Swoją drogą my też nie wiedzieliśmy, <laughs> czym będzie ta podróż, bo w zasadzie no, ona została nam podyktowana któregoś wieczoru, więc sami nie wiedzieliśmy, co jej uczestnicy i my sami w niej dostaniemy. Ci, którzy już mieli okazję jej doświadczyć, mówili właśnie o tych wszystkich połączeniach wspomnianych przez Maszkę i Wojtka, czyli takiej wewnętrznej mądrości, dzikości, wrażliwości, czyli wszystkim tym, co nam się kojarzy z wewnętrzną kobietą, boginią. No a tą naszą pierwszą boginią jest właśnie ta nasza słowiańska ziemia, wyrażona także na łące. Ale żeby nie było, że tak wszystko na słowo, to wam zaśpiewamy, <laughs> żebyście wiedzieli, że przynajmniej coś umiemy robić. <laughs> Chociaż śpiew to jest tylko część tej podróży. Składają się też na nią pierwotne instrumenty, w tym misy tybetańskie i baśni. I baśni chyba właśnie zadziewają te subtelności, które będziecie mieli okazję doświadczyć. Niemniej pokażemy wam, że ta muzyka jest nam bliska.
O Mokosz, słyszę wołanie. O Mokosz, słyszę twój głos. O Mokosz, słyszę twój śmiech. O Mokosz, znam smak twych łez. O Mokosz, słyszę wołanie. O Mokosz, słyszę twój głos. O Mokosz, słyszę twój śmiech. O Mokosz, znam smak twych łez. O Mokosz, słyszę wołanie. O Mokosz, słyszę twój głos.